Cześć wszystkim, tutaj Krypto Kozak, witam Was. Przed nami kolejny materiał. Tym razem daję Wam cynk dość dochodowy, natomiast obarczony kilkoma ryzykami. To od razu na wstępie chciałbym powiedzieć. Oczywiście każdy podejmuje decyzję sam, natomiast sugerowałbym, że kto dopiero zaczyna przygodę w świecie kryptowalut, żeby jednak film oczywiście sobie obejrzał, natomiast w to nie wchodził. Bardziej sugerowałbym to osobom, które wiedzą, na jakie ryzyko, oprócz tych, które ja tutaj w poniższym materiale, w powyższym materiale powiem, które będą znały i, i akceptowały oczywiście. Więc co możemy tu zrobić? Mianowicie możemy kupić odpowiednik U S D T i U S D C z dyskontem około na ten moment czterdzieści procent. Niestety z tym filmem, zamiar nagrania tego filmu miałem już jakiś czas temu, kiedy to dyskonto było znacznie wyższe, bo chyba nawet sięgało sześćdziesiąt procent. No ale rynek już zaczął to dyskontować i, i, i te ceny tego odpowiednika poszły do góry. No ale mimo wszystko czterdzieści procent w trzy miesiące jest, wydaje mi się, dość, dość intratnym biznesem. Natomiast, natomiast tak jak mówię, jeszcze raz podkreślam, jest to obarczone ryzykiem, że tak może się nie wydarzyć, więc zachęcałbym do tego, żeby każdy sobie to jeszcze dodatkowo przemyślał, poczytał i podjął decyzję, czy ma to robić. Oczywiście wiadomo, że kwestia oczywiście od-, odpowiedniej ekspozycji, natomiast tak jak mówię, decyzja należy po waszej stronie, ja tylko pokazuję, jak to zrobić. A więc przechodzimy do, do tej wskazówki. Mianowicie cały deal opiera się o platformę Waves Finance w ekosystemie Waves. Tutaj jak kto wie, to wie, kto nie wie, no to jest to, jest to platforma pożyczkowa, gdzie można zarówno lokować swoje środki, jak i pożyczać. Oczywiście w tym momencie pożyczki, nie wiem czy wszystkich, bo przyznam szczerze, że ja nie pożyczam, tylko deponuję bardziej, czy są poblokowane, natomiast jak nie wiecie, to też chciałbym podkreślić, że ta platforma miała i jest na etapie właśnie problemów płynnościowych i z tego wynika, z tego wynika to dyskonto w cenie. Już tłumaczę Wam, na czym to polega. Mianowicie jest squeeze na na Tetherze i na U S D C. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, bo generalnie jest to temat, który wałkujemy od kwietnia, kiedy ta, ten problem powstał i tak jakby cały czas się z nim ta platforma boryka. W skrócie jest wszystkie Tethery i U S D C są wypożyczone i nie ma na spłatę bieżących depozytów. Oczywiście to nie jest tak, że ponosimy stratę, tylko po prostu naliczane nam są dość wysokie odsetki, bo gdzieś tam ponad trzydzieści pięć procent na jednej i na drugiej parze. Natomiast nie możemy tego wypłacić. Mianowicie oczywiście na ten moment wypłata jest możliwa, natomiast są ograniczenia maksymalnie tysiąc euro dziennie, zarówno Tetherze, jak i U S D C. Jeżeli oprocentowanie podejdzie do czterdziestu procent, to wtedy jest tak jakby nie ma żadnego marginesu wolnych środków do wypłaty. Natomiast no, na ten moment, jak widzimy po oprocentowaniu, te, ta możliwość jest. Natomiast na czym polega tutaj tak naprawdę deal? Każda, każdy dolar, czy tam każdy Tether, każde U S D C zdeponowane na platformie Wires jest przeliczane na tak zwane V-tokeny. I każdy V-token ma swoją cenę, która się zmienia z każdym blokiem, ponieważ są doliczane odsetki. Jak widzimy, przykładowo Tether, bo na tych dwóch kryptowalutach się skupię, Tether jest w tym momencie jeden przecinek trzydzieści dwa dolara, ta jedna jednostka V, V-tokena. Natomiast U S D C, o jak widzicie, on się na bieżąco zmienia, jeden przecinek trzydzieści cztery. I deponując odpowiednią ilość, jest to odpowiednio przeliczone. I teraz, czyli tak jakby jeden ten V-token odpowiada dolar przecinek trzydzieści cztery U S D C. I teraz tak, tymi V-tokenami oczywiście przez to, że ludzie um, chcieli mieć płynność, jest dodany na giełdzie Waves Exchange i można to sprzedawać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, tysiąc dolarów dziennie w tym momencie można. Był moment, że nie można było przez tam dwa czy trzy tygodnie nic wypłacać. Teraz na ten moment to ograniczenie jest. Oczywiście, jeżeli ograniczenie kiedyś tam zostanie zniesione, będzie można wypłacić wszystko od razu. Natomiast na ten moment jest tysiąc dolarów.
E, oczywiście kto potrzebował tych środków od razu, no to mógł, e, bał się, nie wierzył w platformę, że nie przetrwa, że zbankrutuje, że e, przestanie istnieć, to wypłacali po, i sprzedawali te V-tokeny na giełdzie z dyskontem. I teraz chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda, ile jest wart token, który normalnie, nominalnie kosztuje jeden trzydzieści cztery. E, mianowicie na Waves Exchange'u sprawdzamy sobie token Wires U S D C L P do U S D N. Sprawdzimy. Jak widzicie, jest notowanie zero dziewięćdziesiąt sześć, jest dwadzieścia siedem tysięcy dolarów do kupienia. Na oferze na bidzie zero dziewięćdziesiąt cztery. Więc jak widzicie, możemy to kupić mm, z niemalże czterdziestoprocentowym na ten moment, no chyba że się pokusimy o postawienie gdzieś tutaj naszego orderu, to, to wtedy mamy, mamy te czterdzieści procent. Yy, mamy te czterdzieści procent tak jakby mm, dyskonta. I teraz yy, jakie są ryzyka yy, kupna, znaczy inaczej, jeżeli kupimy tutaj, to co dalej zrobić i po drugie, gdzie są te ryzyka. Kupując tutaj te tokeny, one, żebyśmy mogli je tak jakby skonwertować na tą cenę nominalną, musimy je dodać, tak jak ja tutaj mam dodane, więc teraz ciężko mi będzie pokazać chyba. O, tak, jeżeli mielibyśmy tokeny, to można je zablokować na no lock i wtedy mamy to zwykłe oprocentowanie, ale możemy również, jeżeli <clears throat> chcielibyśmy skonwertować już na tą, na ten, na tą cenę nominalną, zablokować na, <clears throat> przepraszam, na minimum trzy, sześć bądź rok. Ja tu mówię oczywiście o trzech miesiącach, bo to jest najkrótszy okres, który nam to gwarantuje, to, to zablokowanie yy, tych tokenów. Dodatkowo oczywiście tam po zablokowaniu dostajemy jeszcze jakieś tam naliczenia Wires tokena, ale tak jakby to już sobie pominimy. Tu mamy to dopisane, czyli te dwa procent. I teraz tak, zablokując na trzy miesiące, czyli tam dziewięćdziesiąt jeden czy dziewięćdziesiąt dni, w zależności kiedy to będzie miało miejsce, tutaj wyświetli nam się od razu automatycznie już wartość, nie ta, którą my kupowaliśmy po zero dziewięćdziesiąt trzy, czyli kupując jeden V token, wydając zero dziewięćdziesiąt sześć dolara, lokując tutaj jeden V token, od razu nam się tu pokaże wartość jeden trzydzieści cztery do-, dolara.
I oczywiście w tym momencie tutaj mamy blokadę trzymiesięczną, tak jak ja jeszcze mam, dwadzieścia, zostało mi sześćdziesiąt pięć dni, bo dwadzieścia pięć dni temu już robiłem tutaj tą, blok-, ten, tą blokadę. Nie mogę z tym nic zrobić. Kompletnie nic nie mogę z tym zrobić i z tym musicie się, że tak powiem, liczyć, więc to jest pierwsze jakieś ryzyko, ryzyko płynności takiej stuprocentowej, jeżeli chodzi o ten okres, na który blokujemy. I teraz tak, co zadzieje się po tych dziewięćdziesięciu dniach? Mianowicie ta kwota będzie normalnie do odblokowania. Przy założeniu, i to jest kolejne ryzyko, że projekt Wires Finance nie zmieni jakichś tam zasad, ponieważ no, ten, ten projekt no, miał tutaj dość duże zawirowania płynnościowe, tak jak powiedziałem, dlatego tutaj pewne zasady zostały w trakcie gry pozmieniane. Teoretycznie dla dobra użytkowników, natomiast no, niekoniecznie to dla wszystkich się dobrze zakończyło. No ale, że tak powiem, platforma daje dobrze zarobić, więc no, też nie ma co, co narzekać. Natomiast, tak jak mówię, zasady gry mogą być zmienione, że tutaj być może nie będzie można jednak tego już zamienić na cenę nominalną, może będą jakieś inne dodatkowe warunki. Ciężko mi jest na ten moment powiedzieć, co może się stać, natomiast to też trzeba brać jakoś tam pod uwagę. Kolejne ryzyko jest takie, że wtedy nie będzie znowu tej płynności tysiąca dolarów dziennie i nie będzie można tych środków wypłacić, bo w tym momencie te środki, które są tutaj zablokowane i to dziewięćdziesiąt jeden dni, czy tam dziewięćdziesiąt dni minie, tak jakby środki będą dostępne pod warunkiem, że środki w ogóle będą w dany, dane kryptowaluty, dany, dany stablecoin, jak w tym przypadku U S D C mówimy, będzie w ogóle dostępny do, do wycofania, tak? Bo jeżeli wszystkie środki zostaną pożyczone, no to musiałby po prostu ktoś tam spłacić jakąś pożyczkę albo ktoś nowy musiałby środki zdeponować, żeby dopiero można było te środki wypłacić. Oczywiście przy kwocie tysiąc niecałe sześćset dolarów, jakie mam tutaj na tym koncie, no jest ryzyko takie, że będę musiał to wypłacać najprawdopodobniej w dwa dni, tak więc no wiadomo, że to nie jest żadne ryzyko, natomiast przy założeniu oczywiście, że będą środki dostępne do, w platformie do wypłaty. Teraz są, natomiast czy będzie to za sześćdziesiąt pięć dni, nie wiadomo, więc to też trzeba mieć, mieć na uwadze. Na ten moment te środki pracują gdzieś tam w okolicach na czterdzieści procent, prawie czterdzieści jeden procent w skali roku. Oczywiście to jest procent składany, więc efektywnie tak jakby to jest czterdzieści przecinek dziewięćdziesiąt jeden, natomiast nominalnie jest to tam jakieś pewnie trzydzieści sześć. Więc tak sytuacja wygląda.
Tak jakby no nie ma to nic aż tak skomplikowanego, natomiast jest tutaj tak wiele różnych ryzyk, że mimo wszystko każdy przed zainwestowaniem powinien się jeszcze dodatkowo zapoznać, najlepiej z całym, z całą zasadą działania platformy Wires. No bo tak jak mówię, nie chciałbym mieć tu nikogo na sumieniu, natomiast też no, szkoda byłoby nie podzielić się z wami tą, tą, tą inwestycją, jeżeli oczywiście ona wypali. Także z grubsza to tyle. Oczywiście zapraszam do, do subskrypcji mojego kanału. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z tego skorzystał, czy nie. Jakie jeszcze widzicie dodatkowe ryzyka związane z tą platformą, czy z tym, z tym konkretnym dealem. No i to chyba tyle. Także dzięki wielkie jeszcze raz i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawia Krypto Kozak. Hej.